Siemano, tak jak widzicie, jestem na załadunku na Mercedesie w Düsseldorfie. Załadowane. Jutro rozładunek w Köln. Zobaczcie sobie mosty, jak przygotowane są do Mercedesa Sprintera. Fulkanówka nieśmigana. A tutaj zobaczcie na hali przygotowane grille są. Trochę ich tutaj jest. Z kamerkami, nie? Do celu mam 41 km, rozładunek jutro o 7 rano i załadunek resorów i przyjeżdżam tutaj z powrotem, także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.